Dzień dobry, ja jestem Gamerowa. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, jakby co udało mi się kupić. Szyszkę. Prawdziwą szyszkę. Jakby, nie wiem, czy wy w ogóle wiecie, co to jest. Pewnie nie, ale to jest ryż preparowany połączony z karmelem i to jest dobre i tego dosłownie nie można nigdzie znaleźć, ale ja znalazłem. No to sobie dużo takich szyszek kupiłem. Bardzo dużo. Dobra. Ym, tak. To jest jeden z takich właśnie słodyczy, które już są bardzo rzadko dostępne. Następnym takim słodyczem, jaki wam pokażę, są monety yy, czekoladowe. Ja ich nigdzie nie widzę, tylko jakby tam. Więc yy, tak. Takie monety czekoladowe. Nie, pewnie znacie. Guma. I to nie jest guma turbo, to jest guma Donald. To jest... Ta guma kosztuje trzydzieści groszy. I dosłownie nie, nie wiem, gdzie ją kupić. Nie wiem. Dobra. Teraz yy, sobie pokażę wam Chupa Chups bransoletka. To też jakby nie kupicie teraz. Pewnie w ogóle nie wiecie, co to są za rzeczy. E, tak. Tutaj. E, I teraz Mentosy. Mentosy są bardzo znane, ale takie małe. Mini Mentos. To jest też taki legendarny słodycz, nawet sobie jednego wezmę. Bardzo dobre. Mm. Uwaga, guma kulka. Tak, guma kulka. Zwykła, najzwyklejsza guma kulka. Jakby... Jeżeli nie wiecie, co to jest, to jest guma kulka. I ostatnia rzecz. Słomka z proszkiem. Pewnie też znacie. I no, tak. To mi się udało kupić. Czekajcie, zjem tego Mentosa, bo zjadłem sobie. Pyszna. I pyszna. Yy, pyszna. Jakby nie umiem w odmianę. Więc takie rzeczy udało mi się kupić. Yy, na to wszystko poszło dycha. Dycha poszło na to wszystko. Jakby wow. Mm, ceny to tak. Chodzi o ceny, to to chyba pięćdziesiąt groszy. To kosztowało też pięćdziesiąt groszy.
To kosztowało chyba złoty pięćdziesiąt. To kosztowało sześćdziesiąt groszy razem. To trzy złote razem. To ileś tam, ileś to kosztowało, nie wiem, dwadzieścia groszy, nie wiem. I to, no szyszki były trochę droższe. Kosztowały dwa złote. Nie, to to osiem, nie, to szyszki dodawałem, nie wiem, kupowałem je osobno. Dlatego też, yy, czekajcie, coś mi tu aparat mryga. Yy, I coś mi tutaj yy, po prostu chyba, co ja chciałem? Aha, że no kupowałem je na osobnym paragonie, więc za to poszła dycha, za to nie. I serio, jeżeli nie wiecie, czym jest szyszka, no. Yy, więc tu był Gamerowy, ja się z wami żegnam, a to był taki pokaz retro słodyczy. Pa, pa!